Cześć, witajcie, z tej strony Avi, a z nami jest...
Pan Paula, hejka!
Tak, i dzisiaj nagrywamy Terrarię. Jak możecie zauważyć, duża zmiana tutaj nastąpiła. W poprzednim odcinku był speed build. Robiłem projekt, w którym miałem zamiar zmienić naszą bazę tymczasową, tak? Jest to wioska slime'ów, jak to miało być. Oczywiście będzie się zmieniać dalej, nie będzie to na przykład mieszkańców stąd sobie wyeksmitujemy gdzie indziej. Tutaj będzie jakiś fajny napis, czy jakaś tabliczka z napisem witajmy, witamy w, nie wiem, w Slime Town, czy coś takiego. Tutaj będzie 2D, oczywiście jakiś fajna dekoracja, nie wiem, King Slime'a, czy coś takiego. Tutaj chciałem poprawić na pewno tą, o, zabiłem królika, <laughs> tą studnię. Dużo się pozmienia, ale niech zostanie póki co jak jest. A w dzisiejszym odcinku będziemy pokonywać mechanicznego bossa, jakim jest oczywiście mechaniczny robak. No, najprostszy, ale zanim do tego w ogóle przejdziemy, to chciałbym was zaprosić na kanał Pauliny, na którym nagrywa gierki takie jak Simsy, czy dajmy na to Minecrafta, nawet jak pakuje paczki dla widzów i ostatnio zaczęła serię z Ori, więc naprawdę bardzo serdecznie zapraszam, bardzo fajną serię tam prowadzi.
Zapraszam. <laughs>
<laughs> Na mój główny kanał, który jest oczywiście w opisie, nagrywa tam Transformice, bo to jest mój kanał generalnie główny, tak go nazywam. Ten kanał jest cały poświęcony dla gry Transformice. Jeżeli ktoś nie kojarzy gry, nie zna jej, to zachęcam zapoznać. Dobry start się będzie, bo na moim kanale jest wiele poradników i po prostu fajnych ludzi można tam poznać. Ja na przykład w tej grze poznałem Paulinę. <laughs> No więc zapraszamy również na serwer Discord, na którym jest miła atmosfera i wszystko, o wszystkim jesteście tam stale informowani, jakieś ankiety, giveawaye i różne rzeczy tam właśnie występują.
Hmm. Tak.
Dobra, a my z tych ogólności już w sumie wychodzimy i zaczniemy może nagrywać w tym naszym odcinku stricte. Pokazywać tej slime'owej wioski wam za bardzo nie będę, po prostu przebiegnę się, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka. Po prostu fajnie została tutaj zmieniona, nie? Normalny blok kamienia został przemieniony na ten połączony z mitrilem, jak i wszystkie bloki zostały podmienione pod slime'owe, żeby się slime'ami kojarzyło. Tutaj jakiś fajny efekt taki mi się wydaje mostu, wodospadów i tak dalej. Bardzo mi się to podoba. Dobra, chodźmy do drużyny niebieskiej, tak jak zawsze to robimy.
Okej.
Czujesz wibracje nadchodzące z głębin. Wiesz co, chyba nas będzie właśnie atakował ten właśnie boss, więc może szybko to zróbmy. Ty nie słuchaj.
Jaki?
No napisało, albo robal będzie, albo szkieleton, ale to raczej będzie na bank robal. Dobra, użyjmy sobie na szybko te rzeczy. No to fajnie w sumie, że od razu ten wzięło, nie?
No chyba tak w sumie. Czemu nie?
Ja tutaj mam jeszcze do zrobienia sobie strzały, bo zostawiłem sobie tutaj o te dwie rzeczy, żeby sobie skraftować. Poza tym również takie coś, bo to nam pozwoli mieć nowe, lepsze... Weź sobie, chodź, chodź, masz.
No.
Lepsze, że tak powiem, familiarów?
Ej, co to jest?
Familiarzy, będziemy mieć teraz te pajączki takie dwa. Znaczy, jeżeli użyjesz sobie tego, nie?
O, jaki słodki. Chodź, idziemy na górę.
Znaczy, powinno to działać. Mam dwa pająki?
Czemu pająk umie latać?
Bo to Terraria. <laughs> Jeszcze można mieć takie dwie stacje, weź sobie ją, bo ona jest też mega dobra.
No tak.
Ona ją się po prostu stawia i ona będzie z tego miejsca, na którym ją postawiłaś, będzie strzelała różnymi rzeczami, chyba jajkami jakimiś. Tak, jest to on. Dobra, więc nawalamy go. Ty fajnie, że sam do nas przyszedł. Szybko go rozwalimy raczej, bo mamy bardzo dobry na niego łuk.
A my mieliśmy iść do niego?
Mieliśmy, ale sam się przywołał, no to fajnie, nie?
No lepiej.
Dobra. Na szczęście mamy łuk, który naprawdę bez problemu można go zabijać. Tylko on weszła w niego pułapkę, więc ty masz trochę przechlapane. Powinienem móc craftować cholera fajniejsze strzały, tylko do tego potrzebuję chyba lepsze mieć.
U, ile tego tu jest?
O matko, to się dzieje niebezpiecznie. Mieć lepsze kowadło. Ej nie, nasze NPC-ty i nasze slajmy. Znaczy to jasne, że one się odrodzą, no ale i tak szkoda.
Ej, ty żyjesz?
Tak.
Bo ja zaraz umrę. Czemu na mnie się fokusują?
Nie wiem, po co wy zawsze na ciebie lecą.
Super, jak to brzmi w ogóle. Bossowie na mnie zawsze lecą.
Lecą na ciebie, lecą. Dobra, taktyka lamus, uciekanie. Nie no, powinno dać rolę, takie uciekanie, nie? Latanie naokoło, zaraz zdechnie. No i zdech, dobra, i bez problemu. Dobra, mamy go z głowy, pierwszy ten.
No, ja oczywiście musiałam umrzeć.
No ale nie dziwię się, ty patrz, ile jak długo przetrwałaś, będąc pod atakiem jako jedyna, ja tam na boku gdzieś latałem po prostu, więc naprawdę się spisałaś, bardzo dobrze grasz, więc nie dziwię naprawdę, bo ja bym umarł od razu.
No, to było No jasne.
Więc daję ci naprawdę tutaj, oddaję honor, nie?
Mhm.
Czy jak to tam się mówi?
Jasne, na pewno byś umarł od razu. Jak ty grasz tyle w tą grę.
No ale no nie jestem dobry w walce. Dobra, od razu dam te pieniążki, które wypadły do skarbonki, jak i również mamy nowe dusze, dusze mocy, tak? Z niego wydropnęły, o właśnie takie. No ale się złożyło, co za w ogóle zbieg okoliczności, że od razu on wyskoczył, co nie? 20 sztabek mamy, sztabek bajkowych.
No i może przyjdę do tego, co chciałem zrobić, bo chciałem zrobić nowe strzały. W ogóle się skończyły te moje ogniste. Dla mnie, dla Pauliny, bo one są po prostu mocniejsze. Okej, mogę zrobić sobie od razu te fajne miecze i tak dalej, ale to może dopiero potem, jak będziemy wszyscy mieli już właśnie rzekome te zbroje czy tak dalej. Po prostu, żeby pozbierajmy tak, żeby starczyło nam wszystkim. Dobra, wezmę od razu tą przywoływaczkę, która tutaj w skrzyni. Przywoływaczka jest jedna. Dobra, dobrze było też skraftować sobie jakąś. Poducha. <laughs> Więc kraftuję też, żeby ich było po prostu więcej, tylko jak ktoś robiła. Dobra, czekajcie, dajcie mi pomyśleć, że na pewno robiło tak, trzeba było to, to. I jakiś drop to chyba mamy... Zgniły kawałek mięsa to musi być, jak mi się dobrze wydaje. Zgadza się. Dobra, zrobimy sobie takie. 4? Dobra, niech będą 4. No i w sumie czekamy na następną noc, co nie? Bo teraz już nie będzie się opłacało go robić za bardzo, mi się wydaje.
A kogo?
Tego robala mechanicznego. Go jeszcze zrobimy sobie.
Drugi raz?
No, jeszcze trochę, wiesz, bo na nim się najbardziej opłaca wyfarbić sobie te strzały.
On się znowu na mnie sfokusuje. Weź zrób tak, żeby on się na ciebie fokusował.
Nie wiem, czy tak się da.
Da się.
<laughs> Czemu to jest pochodnia? Brzydko wygląda. Czekaj. Dobra.
No, to walczmy.
Na następnej nocy, wiesz, bo w tej nocy się już nie opłaca, bo zaraz będzie dzień, to on zniknie, po prostu będzie stratne to. Czekaj, bo ja szukam... Gdzie on jest? Ja jestem ślepy. O matko, on umarł. No to już jest problem. Bo ja potrzebuję strzały, żeby skraftować, a te strzały się kupuje takiego jednego mieszkańca. Dobra, tu są jakieś. Dobra, dam ci strzały, dobra? Lepsze. Okej?
Mi?
Tak, tak, tobie, no mówię, no nie... No z tobą <laughs> rozmawiam, no.
<laughs> No daj mi.
1200, żebyśmy mieli tak na po połowie. Idealnie, myk.
Wow.
Daj sobie na pierwszy slot strzał, co nie? Żeby tam u samej góry jak masz strzały, żeby były, bo wtedy je bierze jako te główne strzały właśnie.
No ok. To co?
Nie wiem, próbujemy go bić? Nie wiem.
Teraz czekamy, czy...
Nie wiem, czy się opłaca. Lepiej byłoby poczekać, aczkolwiek... No nie, nie, dobra, głupio stracimy tylko tą przywoływaczkę. Więc poczekajmy sobie po prostu i tyle.
Dobrze, to po prostu cięcie i jak będziemy z nim walczyć.
Tak. No to widzimy się za momencik. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, aż odtrzymam nagrywanie. Okej, niech on se zginie i nagle... Mam go, mam go, mam silnik. O, mam go! Dobra, mam robaka, dzięki któremu będziemy mogli potem przyzwać sobie bossa, jakim jest książę rybak chyba, no.
Wytyfy.
Duke, no Duke, po prostu. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale fajnie, że mamy to. Nagrywało się, więc spoko. Generalnie jestem sobie pozbierać trochę grzybów liczących, żeby zrobić na platformy, bo tam sobie dobudujemy trochę. Okej, to jest kolejny. O, i mam drugiego. <laughs> No fajnie. Będzie odcinek, kiedy będziemy ich zbierać więcej, więc... Może nie róbmy tego w tym odcinku.
Okej, jesteśmy, bo właśnie przyszła nowa NPC-tka, tak? Steampunkowa. Hopi. Steampunkerka jest. Ona nam sprzedaje fajne naprawdę przedmioty. Jakim... Jest tak, ten hook. On, pamiętam, jest super, bo można go regulować. Bo jak ją kuźwa, prawie całe złoto w niego wydam, jak go kupię. To nie wiem, może nie.
Tak.
Może nie kupię tym razem, ale na pewno go kupimy. Czyściciel, skaziciel, to jest obowiązkowe. Kupimy to na 100%. Jakieś tam bramki logiczne. Po prostu fajne rzeczy. O, szelki są, tak? Szelsy, czy jak to tam się nazywa? Szelsy na naboje, oczywiście do shotgunów i tak dalej. Szelsy to są. Na Airsoft chodzę, więc wiem, czym to jest. Dobra, za niedługo będzie noc, więc my się może jakkolwiek przygotujemy. Nie wiem, czy oglądaliśmy poprzedni odcinek, to chcę wam powtórzyć, jeżeli nie. Mam taką pałkę, która pozwala mi się teleportować w dowolne miejsce, tylko problem z nim jest taki, że tracę dużo HP, więc ona jest takie na naprawdę ewentualne sytuacje, nie? Takie naprawdę najgorszej chwili.
Fajnie, że mamy już te skrzydła.
Myk. No właśnie fajnie, że skrzydła mamy, to się zgadza. Mikstur chyba zażywać nie będziemy, chyba nie ma potrzeby, co nie?
No nie.
Dobra, dam ci tylko trochę lepszych potek leczących, wiesz? Tam tak po 50.
No, bo oczywiście na mnie się uweźmie, co nie?
Masz, bo mam trochę lepszych, dam ci trochę więcej. Żeby mniej więcej porówno. Dobra, masz. I te używaj. Tamte stare usuń czy coś, nie wiem, one się jeszcze sprzedadzą. Teraz będziemy ich używać. Dobra, trochę robaczków złapię, nie wiem po co w sumie. Tak o. Pająka nakarmimy. Że się dobrze spisuje, nie? Dobra.
Jakich butów nie będziemy używać?
Jakich butów? Nie butów. To, czego ci dałem.
Co ty mówiłeś?
To, co ci dałem. Co ja ci dałem? A, tak, leczących tych. Mikstur leczenia. Te lepsze weź używaj, a te gorsze nie. Bo ci rzuciłem przed momentem takie fajniejsze, większe, lepsze. A te stare możesz usunąć.
No,
Dobra, powoli się robi naprawdę noc, więc lepiej się przygotować. Ja dam tam swojego, ty daj po drugiej stronie twojego. Dobra, poklikam sobie. I zrespię dwa pająki. Dobra, nastała noc, od razu robimy.
no.
Jest tam? I dawaj tymi strzałami, bo one go podpalają jeszcze. Zmień sobie slot. Daj sobie te na wyżej jakby, bo masz złymi strzałami strzelasz.
No tymi.
Zielonymi? Nie no, ognistymi, patrz, czerwonymi. Czy teraz nie strzelam, czerwonymi. Zmień sobie na slot wyżej. Dobra, szybko umiera. W miarę. Zgubiłem kursor na moment. Lecimy z nim, tak o, bez problemu, nie?
Tak, ty bez problemu.
No u ciebie trochę ciężej, bo na ciebie się uwziął.
Typu. No i te małe ludziki gówniaki. Weź je zabijaj.
Jego oczka.
Dobra, już nie mam połowy HP, więc dobrze jest.
No ja też nie mam połowy HP.
Ała, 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 ała.
Teraz chyba na ciebie na chwilę się uwziął.
No, to prawda. Driada umarła. Kurczę. Dobra, zaraz on umrze również razem z naszymi NPC-tami, więc nie ma co się martwić. Dużo serduszek tam. Toczka się opłaca zabijać, bo z nich wypadają właśnie te serduszka.
No tak, tylko żeby trafić te oka, to jest trochę trudno.
No już naprawdę umiera, już nie ma raczej najmniejszej szansy, żeby przetrwać.
No.
No i zdechnął, dobra.
Okej, udało się.
O, trofeum mamy! Elegancko.
A co jeszcze z niego wypadło? Coś fajnego?
Trofeum. Takie.
No a oprócz?
No ty wszystko zebrałeś, bo widziałem, to ty możesz mi powiedzieć, co dropło. Pewnie dusze mocy oraz te sztabki, co nie bajkowe.
A jak one wyglądają? Bo nie widzę.
Bajkowa sztabka, a nie wiem, no taka... Taka, patrz. Taka.
Nie widzę nic takiego.
To ja zebrałem? No może być tak, że ja zebrałem. Ja już wątpię, ale dobra. Walimy od razu drugiego. Masz to wystarczająco HP, myślę, nie? Dobra, robimy go i tyle. Żeby się wyrobić ze wszystkimi w przeciągu jednej nocy. Wszystkie te NPC nam poumierają. <laughs> A niedawno im własną wioskę zrobiłem tym slime'om, ale no już trudno z nimi. Myk, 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 myk. Dobra, uratowała trochę sytuacja.
Wiesz co, to był zły pomysł, bo nie uleczyłam się.
To kliknij H.
No ale u pielęgniarki.
A. To już gorzej.
Za 11 sekund mogę się dopiero uleczyć jakoś.
Okej. On już powoli też umiera, już nie ma prawie pół HP. Ale dajesz rady, kurde, to jesteś twardzielka, no.
Muszę iść do tej baby. No nie! Ej, weź, serio, nie mam życia.
Nie, Paulino.
No nie dałam rady wejść do pielęgniarki, no przepraszam bardzo.
Spokojnie.
Bo on się fokusuje cały czas na mnie. To nie jest
Ja się dziwię, że pielęgniarka jeszcze żywa była, szczerze. O, ładnie z laserkami. O, laserki, o, lasery. Dobra, Leon umrze już bez problemu. Zdąża się odrodzić. Od razu H kliknij.
Dobra.
Myślałam, że już go załatwisz.
No nie, no i pa, i teraz ty! Nie żyje. O, tam jest jego drop.
No jeszcze jego oko.
No i spoczko, mamy dużo tej duszy, to jest najważniejsze. Dobra, i jeszcze dwie przebywaczki nam zostały. Ktoś się tam idź ożyw.
Czekaj.
Jeżeli ona jeszcze żyje, nie? Ona tam jeszcze je. To ona żyje, ale jaja.
Kurde, ona jest niezniszczalna.
No właśnie.
Nie, nie wątp. Nie wątp w to.
U ciebie chciałbym kupić to, czego nie mogę przedtem kupić.
Mhm.
Dobra, to gdzieś zastrzel sobie kupię na wszelki wypadek, gdybyś miał znowu umrzeć. Ej, masz wystarczająco HP. Dobra, to robimy tego drugiego i tyle.
No okej.
Oj, tych strzał będzie trzeba sobie dorobić. Myk, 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 bez problemu. Bezproblemowo. O, teraz będzie najgorzej. Bo teraz te oczka się bardziej wwinęły, bo są jakby pod nim, więc ich nie będziemy trafiać. Ale teraz już myk. O, taka taktyka.
One są głupie, bo ja strzelałem takimi jakimiś laserkami.
Nie, nerd nam umarł. Właśnie te lasery są beznadziejne, okropne, nienawidzę ich. Oła, oła, ile laseru, oła, oła, ale lasery, oła, oła.
<laughs>
I myk już nie ma pół HP, bo płonie zielonym ogniem. Dobra, cyk, cyk, cyk.
Jezu, ile tutaj tych oczu.
Dobra, ale damy radę z nim. Ale tymi strzałami jest coraz gorzej, mam tylko 300 strzał, nie?
A ja nawet nie wiem, ile mam. Ja po prostu nawalam.
Dobra, i umarł.
O, udało się. A jeszcze oko tu fruwa.
Koniec. Dobra, aha, ja jestem już pełny HP mam. Ty się idź odwróć. Jak... Aha, zebrałem serduszka, które z tego wypadły. No i walimy ostatniego.
No, super. Serio musiałeś zbierać serduszka, jak miałeś pełne?
Nie miałem pełnego, się odrodziłem właśnie dzięki temu, że zebrałem je.
Mhm.
Ale też prawie cała zdrowa jesteś.
Prawie, to wielka różnica.
No dobra. Ostatni robal i my.
Czekaj, ale weź zespełnij tego, bo on zdechł.
Kogo? A, ten, no nie umarł, on się dead spawni. Nie wiem, znika sobie za jakiś czas. Troszkę bez sensu w sumie. A, trochę z miecza go dowalę. Bo miecz trochę więcej obrażeń zadaje. O, o, o. No to chyba to mu gorzej, mniej obrażeń zadaje. Dobra, no to z łuku. Bo on jeszcze ten łuk dodaje mu obrażenia przez te podpalenia, nie?
Jezu, oczka, uciekajcie.
Jeszcze ja połowę HP, to już bez problemu poleci.
No by.
Tylko strzału mi zaczyna brakować. Ja jestem na chillerce, tutaj stoję, nic nie robię. <laughs> Poza trzymaniem tego przycisku.
No, bo to mnie wszystko atakuje.
Te pająki atakują te oczka elegancko. Okej, uleczył. Jezu, nie patrzyłem na swoje KP i prawie zginąłem.
No, stałeś sobie na chillerku, jak ty to powiedziałeś.
I myk, martwy. No to ostatnia była przywaczka. Chyba się nawet akurat dzień robi. Tak, no to super. Mamy naprawdę dużo dusz. I dużo rudy.
Tu.
O, masz trochę rudy jeszcze? 161 duszy.
Nie, rudy nie.
94 mam. Czekaj, wiesz, że daj to, żeby, bo schowam tej skrzyni tą sztabkę, daj to, żeby dawało do najbliższych skrzyń, żeby ci dało, wiesz, posegregowało. Kliknij ten przycisk. Segregacji.
No i co?
A, nie miałaś, dobra. Nie wiem, bo mogło być tak, że po prostu nie widziałaś tej szapki, ale faktycznie nie miałaś, dobra. No to jest najprostszy sposób, żeby się przekonać, czy na pewno go nie masz, wiesz?
No przecież ci mówiłam.
Dobra, też swoją kasę i lecimy normalnie do bazy głównej, skraftować lepsze zbroje, tak? Czy tyle, ile można w sumie zrobić. No chyba wszyscy nie będziemy mogli mieć, my obaj. Ale na jedną osobę na pewno będzie starczyło. Jeżeli chcesz, to możesz ty mieć tą zbroję pierwszą.
No, obojętne mi.
Łuk póki co będziemy mieć tak, jaki mamy, ale miecz 91 obrażeń. To jest różnica. Miecz craftuję dla ciebie i dla mnie od razu. Ale na hełm niestety starczy tylko dla jednej osoby. W sensie zbroja jest cała dla jedną osobę, ale dla drugiej jest tylko hełm. Jak chcesz mieć zbroję, czy ja mam wziąć?
Jest mi obojętne.
No powiedz, decydujesz. Jesteś kobietą. Masz, że tak powiem, decydujący głos. <laughs>
No, możesz sobie wziąć, jak tak chcesz.
No dobra, no to ja sobie wezmę. I miecz, który zadaje ponad 100 obrażeń. Czekaj, wykuję, żebyś też miał taki dobry. Tym mieczem będziemy teraz kosić. Ile tylko się da, nie? Wszystkich. Okej, odradzają się tutaj, widzę. Odradzają się NPC-ty, ale nie odrodzi się ten najważniejszy. Okej, dam ci ten lepszy miecz, ja sobie swój po prostu wykuję za jakiś czas. Masz.
Dzięki.
Ja swój jeszcze podkuję. Ja, ale go zmienili! Okej, to jest kolejny miecz, który został zmieniony w aktualizacji 1.4.4.9.
Jo, ale fajny, nie?
No, fajnie to wygląda. A ten hełm mi dałeś?
Ale póki co go nie zakładaj, wiesz, bo masz z tej adamantytowej masz jakiś bonus. Jaki masz bonus? Premię tak zwaną.
Premia za zestaw 20% zwiększona szybkość i walki.
No to to jest ważny bonus, bo bez jakbyś miała jeden kawałek zbroi inny, to nagle bonus tracisz. No to póki co mi ten. W następnym odcinku, nie wiem czy w następnym, ale chyba w następnym, może postaramy się, będziemy walczyć z następnym bossem, nie? Więc tam będziemy już zbierać na tą twoją zbrojkę. A póki co chyba zakończymy ten odcinek, nie?
Mhm.
Więc my wam dziękujemy za oglądanie. Koniecznie zostawcie po sobie jakąś ocenę pod odcinkiem, komentarz oraz jeszcze raz was zapraszamy na nasze kanały i na serwer Discord i my się z wami będziemy żegnać. <laughs> Fajnie wyszło wszystko, kurde, fajnie wyszło, więc dziękujemy, no i cześć, cześć, pa pa.
Pa, pa!